Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. I dzisiaj Państwu będę opowiadał po raz kolejny o mieczach japońskich, konkretnie o tym szczególnym mieczu. No i chciałem tutaj na wstępie powiedzieć, że ten konkretny okaz będzie licytowany na aukcji Nihonto już w tym roku. Jest to aukcja rokrocznie organizowana przez Galerię Ikikata z Podkowy Leśnej, która, że tak powiem, specjalizuje się w japonaliach i co roku ja pomagam również w opisywaniu i przeprowadzeniu tej aukcji. Już w listopadzie tego roku będą Państwo mogli wziąć w tym wydarzeniu udział. Jest to aukcja młotkowa tak zwana, czyli że odbywa się na żywo i bardzo Państwu rekomenduję chociaż raz w życiu wziąć w czymś takim udział. Jest to spektakl sam w sobie. Trochę jak wyjście do teatru albo no nie wiem, na operę. Tak czy inaczej, co my dzisiaj tutaj mamy? To jest miecz datowany na okres Edo. Trudno konkretnie powiedzieć, który to jest wiek, no bo okres Edo też jest jednym z najdłuższych okresów w historii Japonii, od XVII wieku do XIX. Przypisywany ten miecz jest szkole Jumyo, to inaczej Toshinage, i jakby w okresie Edo aż 5 pokoleń kowali z rzędu używało tej nazwy Jumyo. Czy prace były sygnowane, czy nie były sygnowane. Większość mieczy Jumyo rozpoznaje się po cechach charakterystycznych miecza, a nie po sygnaturze, bo większość jest zwyczajnie niesygnowana. Ja już kiedyś to mówiłem na tym kanale. Japończycy, kurczę, wychodzili z całkowicie odwrotnego założenia niż Europejczycy i często nie sygnowali swoich prac tak, żeby było można ich poznać po jakości, a nie, że oni muszą się zaraz tam podpisywać. Więc bardzo wielu bardzo dobrych płatnerzy nie sygnowało swoich mieczy. Miecz ten posiada certyfikat NBTHK klasy Hozon. NBTHK to takie towarzystwo zajmujące się mieczami japońskie, które jest największym tego typu organem na świecie. Także tak wygląda certyfikat. Jak Państwo widzą, tutaj jest zawsze no tam znak wodny, krótki opis, numer seryjny, stempel Oraz oczywiście zdjęcie trzpienia. Widzimy tutaj, że raczej nie był skracany ten miecz. Ma jeden tylko otwór i tak jak już wstępnie Państwu mówiłem, nie jest sygnowany. Nie ma tutaj żadnego podpisu płatnerza. Także te certyfikaty zawsze w ten sposób wyglądają. No i tutaj treść certyfikatu mniej więcej pokrywa się z tym, co już Państwu przekazałem. Założyciel szkoły JUMYO urodził się w mieście Seki w prowincji Mino w 8 roku ery Tenshō. Jego prawdziwe imię to Kondō Sukezamemon. W późniejszym okresie przeniósł się on do miasta zamkowego Kiyosu, gdzie otrzymał tytuł Tengo no Kami. Szkoła JUMYO rozwijała się przez następnych 5 pokoleń i miecze te wykazują podobne cechy charakterystyczne jak ten. I były bardzo cenione przez samurajów, ponieważ JUMYO znaczy dosłownie długie i szczęśliwe życie, a samurajowie byli dość przesądni. Także miecze tej szkoły traktowano trochę jak amulety na szczęście, które miały dać to długie i szczęśliwe życie. Przejdźmy teraz do ostrza. Jest to ostrze typu Shinogi Tsukuri z Chu Kisaki, czyli z takim typowym sztychem, który ani nie jest specjalnie jakby krótki, ani długi, ani nie jest to kokisaki, ani okisaki, czyli Chu Kisaki. Mamy tutaj piękny hamon typu notare. Może to jest z elementami midare hamon, można by tak to określić. Jest widoczna hada. Nie ma tutaj jakichś specjalnych rozwarstwień, aczkolwiek miecz tutaj niestety ma kilka rys i drobną korozję przy kisaki. Poza tym jest w zasadzie szlif nienaruszony. To są i tak bardzo małe mankamenty. I ten hamon i ten szlif jest naprawdę dość spektakularny. Tu praktycznie nie ma zbyt wielu, praktycznie prawie w ogóle trochę od mune, czyli od grzbietu, jest widoczne zaledwie kilka kizu, czyli kilka rozwarstwień, które powstają w trakcie kucia miecza. Jeśli chodzi o miecze historyczne, kizu to był standard, no bo ten materiał to nie były współczesne stale oznaczone.
W ogóle jakość rudy w Japonii nie była zbyt wysoka, więc trzeba było ją wzbogacić, uwęgnić i tak dalej, i tak dalej. I kuto warstwowo głównie właśnie, żeby pozbyć się nieczystości z rudy. Mieczyk jest bardzo ładny, jest dość długi, bo ma taki wymiar praktycznie współczesny. To już jest naprawdę ostrze, które ma w nagasie 70 cm, więc konkrecik. Habaki. Jeśli chodzi tutaj o tą skówkę, na której blokuje się saja, no to dwuczęściowe, miedziane, mocno spatynowane. Tu z tej strony jest mniej przetarte, a z drugiej odrobinę bardziej i widać dzięki temu, z jakiego jest materiału. Seppa jest pokryta złotą blaszką, jest miedziana również. Tutaj jest mały ubytek, ale można sobie zobaczyć, że właśnie jest tak pozłocona dość bogato. Mamy tutaj tsubę typu sukashi, czyli ażurową. Ona jest lekko tutaj pęknięta z boku chyba. Przynajmniej widać jakieś takie drobne pęknięcie, ale jest bardzo piękna i ma tutaj taki motyw florystyczny. Tu gdyby ktoś chciał jakby zamontować do tej oprawy Kozukę i Kogai, to też jest taka możliwość. Nie ma takich może standardowych Kozuka i Kogai Ana, czyli tych otworów, ale ażurowo jest zrobiona ta tsuba tak, żeby było to w razie czego możliwe. Tutaj sama rękojeść miecza jest raczej z XVII wieku, bo te elementy metalowe koshirae zostały poddane tutaj zabiegom konserwatorskim. Ten relief, który jest widoczny na tej fuchi i kashirze oraz na kojiri, czyli zakończeniu pochwy, nie był praktycznie w ogóle widoczny. Częściowo został tutaj stracony niestety, no bo tutaj był taki ulepek praktycznie z korozji, ale jest to rzecz stara i no jakieś tam niewielkie ubytki są jak najbardziej akceptowalne. Tutaj obok meandru takiego motywu, powiedzmy, wici roślinnej, tutaj troszeczkę zakamuflowany jest oczywiście kirimon. Okay. I no ten ornament był bardzo źle widoczny. To jest wszystko inkrustacja oczywiście i to pozłocona, więc no bardzo tutaj ładne okucie wyszło, a pierwotnie był taki rdzewiak. Tutaj kashira podobnie. Tutaj mamy jeszcze motyw chryzantemy.
czyli już tak w ogóle dość mocno, o takie jakby kirimon i chryzantema cesarska. No tu partiami trochę brakuje tego ornamentu, no ale drodzy Państwo, to nie są rzeczy, które powstały wczoraj. Mamy bardzo spektakularne też menuki z motywem lecącego żurawia po jednej i po drugiej stronie, również z złoceniami. Samegawa patynowana, oplot jedwabny, czarny, już troszeczkę taki sfatygowany. Tsukaito, czyli obtrąd, jest opleciony w stylu katehinarimaki. No, częściowo jest tutaj zalaminowany pewnie laką, żeby był troszeczkę bardziej wzmocniony i mocniejszy. Tak się czasem robiło. Przejdźmy tutaj do pochwy, tylko schowajmy sobie ten mieczyk ostrożnie. Tak to wygląda. No i po raz wtóry mamy tutaj taki brązowy rodzaj fakturowanego lakieru, który troszeczkę odporniejszy jest na odpryski i zarysowania. I tym pokryta jest cała saja. Koiguchi i kurikata, czyli to ucho tutaj na taśmę sageo oraz koiguchi, czyli wejście do sai wykonane z rogu bawolego. Tutaj shitodome, czyli te okucia kurikaty są mosiężne, dwudzielne. Taśma sageo prosta, bawełniana z domieszką jedwabiu. Wszystko jest w takim dość prostym, militarnym stylu, ale tu na końcu jest również zdobione inkrustacją okucie kojiri, takie nawet spore, i to pięknie nawiązuje tutaj do tych okuć rękojeści. I tak to wygląda. Myślę, że całkiem fajny mieczyk, tym bardziej, że właśnie nazwa tej szkoły JUMYO to, tak jak już wspominałem, oznacza długie i szczęśliwe życie, więc do kogokolwiek nie trafi ten miecz, to myślę, że będzie takim fajnym tokenem, fajnym amuletem na szczęście. To już na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że Państwo dowiedzieli się kilku ciekawych rzeczy o mieczach, o szkole JUMYO i lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie, ponieważ ten kanał jest właśnie dla Was. I nie zapomnijcie o aukcji nihonto już w listopadzie tego roku.